Kochani, dzisiaj będziemy robić saszetkę dla dębiny. Potrzebujemy kawałek materiału, ostre nożyczki, nitkę i igiełkę. Z materiału musimy wyciąć prostokąt. Ja mam taki kawałek w kształcie literki L może. Składamy materiał na pół i nasz woreczek będzie wyglądał w ten sposób. Musimy tutaj przyciąć. I powstaje nam po złożeniu kwadrat. Gdy rozłożymy materiał, mamy prostokąt. Zszywamy jeden bok i drugi bok, a tutaj będzie nasz otwór na woreczek. Ja wezmę specjalnie różową nitkę, aby było widać, jak szyję. Wbijamy igiełkę od spodu i zaczynamy szyć stebnówką, czyli ściegiem za igłą. Tym, który ćwiczyliśmy na ostatnich zajęciach. Niteczki. Wbijamy igiełkę, wyciągamy ją od razu przy niteczce i robi się nam taki pętołek. I przez ten pętołek przekładamy igiełkę. Zaciągamy i robi się pętołek. I powtarzamy to. Pod niteczką przeciągamy nitkę, przeciągamy igłę i robimy pętołek. Pamiętajcie, żeby nie urywać, tylko zawsze uciąć nitkę. Wtedy ona na pewno się nie rozpruje. I w miejscu, w którym skończyliśmy, zaczynamy dalej szyć.
Wbijam. Mam tutaj kółeczko, przekładam przez nie igiełkę i przeciągam. I drugi raz powtarzam tą samą czynność. Kółeczko, przeciągam niteczkę i odcinam. I popatrzcie, mamy zszyty z dwóch stron woreczek. Przewijamy go na prawą stronę i mamy coś takiego. Teraz możemy wziąć sobie kawałek wstążeczki i możemy przyszyć ją. Składamy wstążeczkę na pół, przeszywamy tutaj i przyszywamy do woreczka taką złożoną. Przyszywamy już tak zwany na okrętkę. Przecież ja mam tutaj za długą końcóweczkę, ją sobie przytnę.
Kicia. Wody nie ma? To chodź, naleję ci.
O, proszę bardzo. I mamy woreczek, w który na przykład możemy sobie włożyć. Ja mam akurat pod ręką guziki. O, i woreczek związujemy. Hop. No, wyszła mi kokardka. Proszę bardzo. I mamy piękny woreczek na skarby, na pieniążki Dębiny.